Adren od respa teraz próbuje zaskoczyć, próbuje zaatakować. No i będzie okazja, Adren z jednym fragiem, ależ to robi Adren, Adren, jeszcze okazja, Adren! Ależ hat-trick Adren po raz czwarty, cóż za wyczyszczenie tego BS-a.
Nie wiem, biorę Sajgę i idę do kibla.
Musimy tą grę wygrać, bo to jest na YouTube, nie?
Nie, kibel zajęty, kurwa. Tu? Też.
O, ci wysłali. Ja już byłem dzisiaj.
Dobra.
Papier oszczędzajcie, bo mało, kurwa, czasu
Ja już byłem dzisiaj.
A tu okno, kurwa, będą mnie podglądać, ty.
Damian, trzy listki ma na
Widzę go, widzę go. Czekaj.
Gdzie jest, Ruki, gdzie jest?
Przede mną. Śpi.
Brawo, kurwa, jest, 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 motherfucker!
Michu do pomocy, ale sam musi się ratować. Michu, piękny strzał! I mamy 1 na 1. Cajun B kontra Michu. 20 sekund na terrorysty. Michu widzimy, że przyspiesza. Oj, tutaj dobry smok od Cajuna. Już będzie plan bomby. Michu cały czas na blisko. Cajun B z drugiej strony smoka idealnie wcelowany w snajpera. Michu, czy on zdąży oddać strzał? Już.
I to jest muzyka od Loliu, nie?
Nitku, dawno temu wszedłem na twojego streama i powiedziałeś niezwykle cenne słowa. Cytuję. Panowie, jak wam źle, to wejdźcie sobie na Obsessive, to wam humor na pewno poprawi. Dziękuję, Nitku. <laughs>
Komuś może niszczy.
O kurwa.
O, to... O, no. Tam jest Skoda czy buggy?
Do miasta poproszę, do miasta.
Tak wygląda drużyna SK Gaming w tym momencie, grająca na turnieju z nagród 150 tysięcy dolarów. To mniej więcej tak wyglądały bootcampy u mnie w domu kiedyś, jak z koksami organizowałem. To wyglądało to dość podobnie.
Niszczy mnie, ja pierdzielę. Chodzę.
Zareagowała przynajmniej.
Gdzie poszedł?
Oj, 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 teraz ta pestka, jedna kula! Tylko tyle miał Wakeczo Scream, chyba zapomniał przeładować, ale <laughs> siadło to idealnie. Cóż za pestkę, teraz się rozpędza Scream, 34 HP na koncie, a cały czas czeka Coldzera na ławeczce. Spokojnie Coldzera, no i już.
Ojojoj, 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 niech mnie Agata trzyma! Ojojoj, double!
Widziałeś kiedyś filmowe sceny?
Ty jesteś durny! Nie mogę tej farby zabrać.
I dlatego właśnie Gambit gra z turnieju na turniej coraz lepiej. Chociaż tu Schneider jeszcze z te pestki z tej TZ-ki walczy Schneider, ależ teraz rozdał! Flusha byłby dumny. 2 na 2, chociaż plecy już Hobbit.
Zachował pan w bezpiecznej odległości.
Tak, i chyba zahaczyłem policjanta rozstawiającego barykadę.
No.
Zahaczyłem i odjechałem, bo spanikowałem po prostu. Ale chyba, nie wiem, chyba zahaczyłem lusterkiem.
Ale to on się we mnie wjebał, nie ja.
Chyba pan musi...
Jakaś kontrolka świeci się. Co mam zrobić? A on napisał olej. A ona napisała, no to olewam. <laughs>
Jaka rozbieżność.
O kurwa!
O kurwa, no panie!
Masz kurwa.
Ja pierdolę.
Powali się chodzi ratować kurwa.
Ty typek kurwa! Kurwa przejechałem.
Ja dostałem mocno.
Ja też fest mocno.
A się wolno rozpędza. Setongo! Pitować będę. Patrz, patrz, patrz. Jak ścina drzewa. Pituję! Pituję! Uuu!
No to nie.
Kurde!
Jak się dusi?
Stówę.
Kontrol T, nie?
Stówę biorę, kurwa.
T. No.
W ciemno, w ciemno.
Nie działa.
To zapłać tutaj panu.
Tylko maskę.
No bo to nie działa chyba, wiesz?
Nie. Mateo, puszcza się za darmo, zapraszamy.
O.
Się dojadę.
Do Junki teraz cały czas daję, może do Kunia dam, bo dawno mu nie dawałam. Czekajcie. Boże, jak to zabrzmiało. <laughs> Dawno mu nie dawałam.
Tak, jakbyś podał kierunek, to by lepiej było.
Ale co zjebałem, kurwa? Strefa mnie biła, nie widzieliście, kurwa? Na koniec, że była strefa, kurwa, musiałem spierdalać stamtąd. Pomaga swojej drużynie. Pączek z fragiem, mają tam zamkniętego snajpera, Pączek z kolejnym fragiem, Pączek razy 3, ależ to jest runda Pączka! Co on teraz się tutaj rozstrzelał? I Pączek razy 4! Pączek, Pączek, Pączek i Pączek razy 4.
Zmieniliście prowadzącego, Janusz? Serio zmieniliście? Nie, no to trolujesz, dobra. Paweł Snajper. Chyba z autokampy, ty.
Kto chce jechać, to wsiada.
W lepszym świecie, Zbigniew.
Dobra.
No ty ujebany jesteś, No przecież nie wiem, dopiero co przyjechałem!
Pytam się, gdzie jest mój samochód? Nie ruszaj Gdzie jest mój samochód?
No mówię, że w lepszym świecie, no.
Nie strzelaj do mnie, bo mnie nie było!
Dobra. Gdzie jest mój samochód? Pytam się.
Pierdolony.
No nie wiem. Oła!
Bo to jest długa akcja. Z całą fabułą. O kurwa! Jebnie, jebnie, jebnie! Jebnie!
Na komendę
Patrz, kurwa, wleciał! Z telemarkiem!
Halo, halo, cześć, cześć, cześć.
Elo!
Odjechaliśmy.
Ale patera na to, jaki jest plan. Tylko musisz zmienić na normal. Na pełny. Damy radę?
Witam, Mateo.
Nie da, nie da, nie da, nie da, nie da. Boże! O Boże!
Na miejscu czwartym jeszcze próbuje Lekro, dostaje po głowie od Moła, ale świetnie Lekro, jeszcze raz, ależ teraz seria headshotów z Digla Lekro. Pokazał skilla, pokazał umiejętności. Jeżeli ten mecz ogląda Niko, to myślę, że nawet Niko mógłby bić brawo. Bo fenomenalne headshoty, widzimy, że nie można lekceważyć takich zawodników. A to spowoduje, że jednak troszeczkę pieniędzy zabierze swoim rywalom Lekro, chociaż on jeszcze tej rundy nie przegrał, on jeszcze walczy, Lekro po raz czwarty, nie!
Akurat Roja zrobił, no nie wiesz, żeby miał Ace'a. Oj, Remik rękę złamał.
67 minus.
Szkoda, no jedna akcja, gdzie jechali.
Na pewno.
Ty trafiłeś Remiku w ogóle?
30.
Ty kurwa brzydko no. Nie pierdolę tą grę, nie? Największy domek miałem z nich wszystkich. I znalazłem amunicję do broni. Bez broni.
Co chuju, jak jeździsz?
Co?
Co to kurwa miało być? I chuj, sila papa. No ty jebańcu pierdolony, no kurwa mać. No kolejny kurwa taki typ!
Ja pierdolę. Chuj.
Płynę w pław. Chuj, dam radę.
Nie.
Kurde,
Boże.
Jakie cudem ty leżysz, a ja nie żyję?
Co, no zabił się, no to...
O co tu chodzi? Bo ja się w czerwoną strefę dostali po głowie dostali.
Ja jeszcze żyję,
Dzięki na za życzenia. Bardzo mi miło.
Kamila, co to w jest? Czemu półka z lodówki wisi na swoich stringach i szczotce?
Be a little cunt, I don't care. I'll fucking park the bus and waste time. I'll park the bus and waste time. Ah! <laughs> Ah, fucking do it now, cocksucker. Come here, come here. Whee! Come on, do you want the ball? Can't get the ball. You want the ball? Come and get the ball. Come and get the ball, noob. Ooh, I'm gonna win 3-2. Whee! Oh, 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 oh. Oh, you have 10 minutes left. What can you do in 10 minutes, noob? What can you do in 10 minutes, noob? Can't do shit because you suck, because you will never see the ball again.
Już się minuty zbliżały. Tik, tak, tik, tak, tik.
Go nie było.
Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak,
Tak, tik, tak.
Tak.
Jak było dalej? Nie przyjechał, nie zdążył i wtedy musiał być ci bardzo przykro.
Słuchaj, potem policja przyjechała i oni tak, o, co pani taka smutna siedzi?
No,
Ja mówię, no bo nie przyjechał.
Majeczka, nie płacz, no.
No i nie przyjechał faktycznie. Emocjonalne, to się nie przejmuj, dobra?
Nie, w porządku, luzik, wiem jak jest.
Kurwa mać! Kurwa! Pojebało cię! Przepraszam.
Nie przejmuj się.